Oczywiście najważniejsze bezpieczeństwo. Pamiętajcie o tym, że strzelamy w nocy. Strzelanie w nocy wiąże się z pewną lekką niedogodnością. Mało widać. Pamiętajcie o tym, że w tym momencie strzelamy naprawdę z bardzo dużą ostrożnością, z tego prostego względu, że nie widzimy, czy ktoś tam naprawdę idzie, czy nie. Dlatego bardzo proszę ładować tylko i wyłącznie na stanowisku po zajęciu pozycji. Nie przed zajęciem pozycji, nie układać się ze śrutem w lufie, tylko w momencie, kiedy już zajmiecie pozycję, wówczas wprowadzamy śrut do lufy i możemy oddać strzał po ujrzeniu figurki w lunecie. Grupa numer 12, Tolek, Tomek KM300, Blagas.
Jesteście wszyscy?
Grupa numer 9.
Poczekajcie chwilę, wszyscy będziemy szli razem.
Harry X, Jacek J, Pit 76.
Dawaj!
Sprzęcie.
Jaka lampa, Boże.
Jarosław!
Tak będziemy się tam zmienić, jak tam będziecie chcieli, nie?
Jest idziesz pierwszy, ale potem i tak będziesz.
Czego to wymaga?
Jedynka to ja. Czekaj, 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 jedynka to ja. Oła! To co?
Uran!
Jedynka to ja.
Dobry palnik.
No, możesz tak oświetlać. Kurde, ale tam jest ten.
Między drzewami.
Między drzewami. O to, o, jeszcze. Nie, tutaj, chodź, tu, tam. Widzisz? Ona z boczku drzewa wisi. Tak, bo ja podnosiłam. Chyba.
Tak.
Nie wiem, czy tam jest figurka, bo jej nie widzę też, ale ona jest szara tutaj była taka, wiesz? Taka
Dobrze, trafiłem. Tak czy nie?
Kto strzela?
Lako, to nie z nami. Nie z wami?
Nie, nie, my mamy komplet w grupie.
Dobra, idę szukam dalej. Idę szukam dalej.
Nie wiem, szukam gdzie jesteś.
Co ja tu robię? To się kurwa świeciło, no co jest? O, od niego pożycz będzie latarkę.
No ej,
Pożyczysz nam swojej latarki?
Ile jest?
Po sylwetkach niech sobie przedstawi przed pierwszym strzałem.
Co?
Co? I wziąłem, zostawiłem pokrowiec sobie dlatego, że tak. I Polazłem tam, ty wlazłem, a tam taki pies.
Robert już nie?
Ja mówię, szedłem, bo do wlazłem te psy tam, ta taśma z tego, taki pies stoi na
Prasa tu do nas wjechała.
Weźmiesz to na chwileczkę?
No, mówiłem, że nie
Dobra, nie, ja jakoś będę dawał radę, dobra.
Dobra.
Fajnie, że wiatru nie ma, nie? Jakbyś jeszcze wziął pod uwagę, to ja pierdolę. Ej, ale to jest piątek.
Proszę nie świecić z tyłu.
To jest piąty.
O czym właśnie?
Tak, bardzo dobrze.
Dobrze, kurno.
nie bij, raz,
Tak. No to jest dzienne 11 prawdopodobnie. Pociągnij sobie sznurkiem.
Właśnie jest, przechodzi przez gałęzie i nie idzie.
Ała, no nie po oczach, kurka wodna.
To teraz ja, tak? No. Cholera położył.
To jest raz, dwa, potem właśnie ta latarka.
No zobacz, sędzia kurwa na tej klęku, ja pierdolę.
Ja chciałem kibicować.
Dwa. Brawo.
Nie no,
Ale zajebiście.
Położyłeś?